Drodzy Państwo, dziś mam dla Was wiadomość, która może realnie zmienić codzienność tysięcy polskich seniorów i osób zbliżających się do wieku emerytalnego. Nazywam się Mickiewicz i w tym materiale opowiem o czymś, co do niedawna wielu uważało za zamknięty temat, a dziś staje się realnym przywilejem. Chodzi o specjalną ścieżkę do wcześniejszej emerytury w ZUS dla roczników dziewiętnaście czterdzieści dziewięć do dziewiętnaście sześćdziesiąt dziewięć. To nie jest zwykła informacja, to konkretne prawo, które pozwala niektórym grupom zawodowym cieszyć się świadczeniem szybciej, a co ważne, wcale nie są to tylko górnicy, choć ich zasady są rzeczywiście wyjątkowe. W tym nagraniu dowiedzą się Państwo, jakie zawody obejmuje ta lista, jakie warunki trzeba spełnić i jakie kwoty mogą trafić na konto netto, czyli realnie do kieszeni. Czy wiedzieliście, że wystarczy piętnaście lat pracy w warunkach szczególnych, pełny etat, nie na pół gwizdka, by otworzyć sobie drogę do wcześniejszej emerytury? To właśnie ten zapis daje tysiącom osób urodzonych między tysiąc dziewięćset czterdziestym dziewiątym a tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym rokiem zupełnie nowe możliwości. Ale uwaga, nie wystarczy sam rocznik. Trzeba mieć także odpowiedni staż ogólny, minimum dwadzieścia lat dla kobiet i dwadzieścia pięć lat dla mężczyzn. To jest fundament, na którym ZUS opiera decyzję. A jeśli ktoś pracował w górnictwie, hutnictwie, energetyce, transporcie, przemyśle chemicznym, budownictwie, czy nawet w ochronie zdrowia, może być na liście zawodów uprawniających do tego przywileju. I tutaj rodzi się pytanie, czy państwa zawód też tam figuruje? Wiem, że wielu z państwa zastanawia się teraz, ile można dostać na rękę? Bo przecież emerytura to nie jest tylko sucha teoria, to są realne pieniądze, które co miesiąc trafiają na konto. Z przykładowych wyliczeń wynika, że osoby z piętnastoletnim stażem w warunkach szczególnych mogą liczyć na kwoty rzędu trzech tysięcy trzystu do nawet czterech tysięcy stu sześćdziesięciu złotych netto, w zależności od branży, długości stażu, indywidualnej historii składkowej. To są pieniądze, które realnie mogą poprawić budżet domowy, pozwolić na spokojniejsze życie i oddech po latach ciężkiej pracy. Ale pojawia się też inne pytanie, jak wygląda procedura? I tu nie ma miejsca na domysły. ZUS wymaga konkretów, formularze E M P i E R P sześć, świadectwa pracy, potwierdzenia warunków szczególnych, a przy ścieżce z artykułu sto osiemdziesiąt cztery także decyzja o rezygnacji z O F E. To nie jest łatwa droga, to czasem walka z dokumentami i konieczność udowodnienia każdej przepracowanej godziny. Ale właśnie dlatego mówię dziś o tym tak szczegółowo, bo chcę, żeby każdy z Państwa miał pełny obraz sytuacji. Dlatego proszę, obejrzyjcie ten materiał do końca, bo tylko wtedy zrozumiecie całość. Jeśli zobaczycie połowę filmu albo przeskoczycie kilka minut, nie uchwycicie pełnego sensu i możecie pominąć kluczowe szczegóły, które zadecydują, czy dostaniecie przywilej emerytalny, czy spotkacie się z odmową. To jest informacja, która ma początek, rozwinięcie i finał, a zrozumienie wszystkiego od A do Z wymaga obejrzenia całości.
Już za chwilę przejdziemy do listy zawodów, szczegółowych zasad i pułapek, które czyhają na osoby składające wnioski. Jeśli więc interesuje Państwa, czy roczniki dziewiętnaście czterdzieści dziewięć dziewiętnaście sześćdziesiąt dziewięć naprawdę mogą szybciej przejść na emeryturę, ile to wyniesie i jakie są terminy, zostańcie ze mną, bo odpowiedzi padną w dalszej części. Drodzy Państwo, temat emerytur i przywilejów, które przysługują osobom urodzonym w latach dziewiętnaście czterdzieści dziewięć dziewiętnaście sześćdziesiąt dziewięć, jest niezwykle ważny i budzi ogromne zainteresowanie. Wiele osób pyta, czy naprawdę istnieją takie przepisy, które pozwalają na wcześniejsze przejście na emeryturę, czy lista zawodów, które uprawniają do skorzystania z tych rozwiązań, jest dostępna, a także jak wygląda procedura w Zakładzie Ubezpieczeń Społecznych. Dlatego właśnie dziś opowiem Państwu o wszystkim szczegółowo, tak aby nikt nie miał poczucia, że to tylko ciekawostki czy puste obietnice. Informacje, które usłyszycie, to konkrety, które mogą realnie wpłynąć na życie wielu seniorów, a nawet osób, które dopiero zbliżają się do wieku emerytalnego. Ważne jest jednak, aby wysłuchać całości, ponieważ tylko w ten sposób będziecie mogli w pełni zrozumieć, jakie są warunki, jakie zawody są objęte przywilejem i co należy zrobić, aby go uzyskać. Jeśli obejrzycie tylko połowę albo pominięcie niektóre fragmenty, stracicie istotne szczegóły, które mogą zdecydować o tym, czy ZUS przyzna świadczenie, czy też je odrzuci. Osoby urodzone w latach dziewiętnaście czterdzieści dziewięć dziewiętnaście sześćdziesiąt dziewięć stanowią dziś ogromną grupę, która w dużej mierze już korzysta z emerytury lub właśnie do niej się przygotowuje. Jednak nie każdy wie, że w tym przedziale wiekowym istnieje tak zwany ukryty przywilej, wynikający z przepisów dotyczących pracy w szczególnych warunkach lub o szczególnym charakterze. To nie jest żadna teoria spiskowa ani hasło medialne, to realne przepisy prawa, które dają możliwość uzyskania emerytury na preferencyjnych zasadach. Mowa tu o emeryturze pomostowej oraz o wcześniejszych emeryturach przyznawanych na podstawie artykułu sto osiemdziesiąt cztery ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Oba rozwiązania są do siebie podobne, ale mają swoje różnice, które trzeba dokładnie zrozumieć, aby wiedzieć, z którego można skorzystać. Najważniejszą kwestią jest lista zawodów. W latach osiemdziesiątych istniały oficjalne wykazy prac w szczególnych warunkach. Były to na przykład zawody związane z górnictwem, hutnictwem, przemysłem chemicznym, energetyką, transportem czy ochroną zdrowia. Na tych listach znajdowały się stanowiska pracy, które uznawano za szczególnie obciążające organizm, niebezpieczne dla zdrowia lub wymagające dużej odpowiedzialności. Przykładem może być praca górnika pod ziemią, hutnika przy piecach hutniczych, spawacza w określonych warunkach, kierowcy pojazdów ciężarowych powyżej trzech i pięciu dziesiątych tony, maszynisty kolejowego, ale też pielęgniarki na oddziałach intensywnej terapii czy nauczyciela pracującego z dziećmi niepełnosprawnymi.
Wspólnym mianownikiem tych zawodów jest to, że wykonywanie ich przez wiele lat wpływa negatywnie na zdrowie i powoduje szybsze zużycie sił. Osoby z roczników dziewiętnaście czterdzieści dziewięć dziewiętnaście sześćdziesiąt dziewięć, które mają za sobą co najmniej piętnaście lat pracy w warunkach szczególnych, mogą skorzystać z prawa do wcześniejszej emerytury. Warunkiem jest jednak udokumentowanie tego stażu i tutaj pojawia się najważniejszy problem. ZUS wymaga, aby przedstawić dokumenty, które potwierdzą, że rzeczywiście przez wymagany czas pracowało się w określonym zawodzie. Może to być świadectwo pracy, karta wynagrodzeń, protokoły B H P, zakres czynności czy inne dokumenty z archiwum zakładu pracy. Zdarza się, że firmy już nie istnieją, a dokumenty zaginęły, wtedy pozostaje droga sądowa i możliwość powołania świadków. Ale trzeba pamiętać, że najważniejszy jest papier, bo to on ma największą moc dowodową. Kolejnym istotnym warunkiem jest posiadanie odpowiedniego wieku oraz ogólnego stażu pracy. Zwykle dla mężczyzn jest to dwadzieścia pięć lat stażu ogólnego, a dla kobiet dwadzieścia lat, z czego minimum piętnaście lat musi przypadać na pracę w szczególnych warunkach. Wiek zależy od rodzaju emerytury, dla emerytury pomostowej jest to odpowiednio niższy próg, dla wcześniejszej emerytury z artykułu sto osiemdziesiąt cztery określony sztywno i uzależniony od tego, kiedy spełniono warunki. W praktyce oznacza to, że część osób z roczników dziewiętnaście czterdzieści dziewięć dziewiętnaście sześćdziesiąt dziewięć już mogła skorzystać z tych rozwiązań, część dopiero będzie mogła, a część, jeśli nie zgromadzi odpowiednich dowodów, straci taką możliwość. Niezwykle ważną kwestią jest także to, że nie wszystkie formy zatrudnienia liczą się do tych piętnastu lat pracy szczególnej. Umowa zlecenie czy prowadzenie działalności gospodarczej nie daje uprawnienia, liczy się tylko umowa o pracę w pełnym wymiarze czasu. To często zaskakuje osoby, które wiele lat prowadziły własny biznes albo dorabiały na zleceniach. Niestety, takie okresy nie wliczają się do przywilejów emerytalnych. Podobnie urlop macierzyński czy zwolnienia lekarskie, owszem, liczą się do stażu ogólnego, ale nie do piętnastu lat pracy szczególnej. Górnictwo to w ogóle osobna historia, bo tam obowiązują jeszcze bardziej korzystne przepisy. Każdy przepracowany rok pod ziemią może oznaczać skrócenie wieku emerytalnego nawet o sześć miesięcy. Dlatego górnicy są jedną z najlepiej chronionych grup zawodowych, jeśli chodzi o wcześniejsze świadczenia. Podobne rozwiązania, choć w nieco mniejszej skali, dotyczą też hutników i niektórych grup pracowników energetyki. Cały proces ubiegania się o emeryturę na podstawie tych przywilejów zaczyna się od złożenia wniosku w ZUS. Można to zrobić najwcześniej na trzydzieści dni przed spełnieniem warunków, ale nie później, bo świadczenie liczone jest od miesiąca złożenia wniosku. Zbyt wczesne złożenie kończy się odmową, a zbyt późne stratą pieniędzy za wcześniejsze miesiące. Jeśli ZUS odmówi, zawsze można się odwołać. Termin wynosi trzydzieści dni i odwołanie składa się w ZUS, który przekazuje je do Sądu Pracy Ubezpieczeń Społecznych.
Tutaj nie liczą się emocje, tylko fakty, dlatego w odwołaniu trzeba precyzyjnie wskazać, jakie przepisy nas dotyczą, jakie mamy dokumenty i dlaczego spełniamy warunki. Świadkowie mogą pomóc, ale najważniejsze pozostają dokumenty. Dlatego tak istotne jest, aby każdy, kto choćby podejrzewa, że może mieć prawo do wcześniejszej emerytury lub emerytury pomostowej, nie czekał na ostatnią chwilę. Warto już dziś przejrzeć swoje dokumenty, sprawdzić świadectwa pracy, zakresy obowiązków i wszelkie archiwalne papiery, które mogą potwierdzić charakter wykonywanej pracy. W wielu przypadkach wystarczy jeden brakujący dokument, aby ZUS odrzucił wniosek, a wtedy pozostaje długa i czasochłonna droga sądowa. Trzeba też pamiętać, że w sądzie nie wystarczy powiedzieć: pracowałem w takich warunkach, konieczne są dowody, najlepiej w formie pisemnej. Owszem, świadkowie mogą uzupełnić materiał dowodowy, ale bez dokumentów ich zeznania często nie wystarczają. To dlatego prawnicy i doradcy emerytalni radzą, aby zawczasu zabezpieczać wszystkie papiery i dbać o to, by nie zaginęły. Wielu seniorów pyta również o kwestie finansowe, ile faktycznie dostaną na rękę, jeśli skorzystają z tego przywileju. Tutaj nie ma jednej odpowiedzi, bo wszystko zależy od indywidualnej historii składkowej, od tego, jak długo pracowali, jakie mieli zarobki i jak wygląda ich rozliczenie podatkowe. Z reguły jednak emerytury wcześniejsze czy pomostowe kształtują się na poziomie siedemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent kwoty brutto. Warto jednak poprosić ZUS o kalkulację indywidualną, bo tylko wtedy można wiedzieć, ile realnie wpłynie na konto. Pamiętajmy też, że wchodzą w grę kwestie P I T i różnych potrąceń, które wpływają na wysokość kwoty netto. Niemniej istotne są zasady dorabiania do emerytury. Tak, można dalej pracować, ale powrót do pracy w warunkach szczególnych w pełnym wymiarze może spowodować zawieszenie emerytury pomostowej. Do tego dochodzą limity dorabiania, jeśli przekroczy się określony próg przychodów, ZUS może zmniejszyć świadczenie lub nawet czasowo je zawiesić. To szczególnie ważne dla osób, które chciałyby jeszcze trochę dorobić na emeryturze, ale muszą uważać, by nie stracić prawa do całości wypłaty.